Pobór energii życiowej przez krokodyle, czyli czym są krokodyle, a więc Łazariew w swoich książkach z serii Diagnostyka karmy opisuje krokodyle jako negatywne energie lub byty, które przyczepiają się do ludzkiej aury i żywią się jej energią. Cel i działanie krokodyli według Łazariewa. Żywienie się energią. Głównym celem krokodyli jest czerpanie energii z człowieka. Żywią się negatywnymi emocjami, takimi jak strach, złość, zazdrość, uraza, poczucie winy, a także niskimi wibracjami, takimi jak negatywne myśli i przekonania. Manipulacja i kontrola. Krokodyle mogą wpływać na myśli, emocje i zachowania człowieka, podsycając negatywne wzorce i uzależnienia. Mogą powodować uczucie apatii, depresji, lęku, a nawet agresji. Blokowanie rozwoju. Obecność krokodyli może blokować rozwój duchowy i osobisty, utrudniając osiągnięcie harmonii i szczęścia. Prowokowanie negatywnych sytuacji. Krokodyle mogą prowokować negatywne sytuacje w życiu człowieka, aby wywołać emocje, którymi się żywią. Jak krokodyle przyczepiają się do ludzi. Negatywne emocje i myśli. Najczęstszym sposobem przyciągnięcia krokodyli są negatywne emocje i myśli. Im więcej negatywnych emocji doświadcza człowiek, tym silniejsze staje się ich przyciąganie. Niskie wibracje. Krokodyle rezonują z niskimi wibracjami, takimi jak nienawiść, zazdrość, poczucie winy. Niewybaczenie i uraza. Niewybaczenie i uraza tworzą w aurze człowieka dziury, przez które krokodyle mogą się przyczepić. Negatywne programy i przekonania. Negatywne programy i przekonania zakorzenione w podświadomości mogą przyciągać krokodyle. Jak uwolnić się od krokodyli? Praca nad emocjami. Kluczowym krokiem jest praca nad swoimi emocjami i nauka radzenia sobie z negatywnymi uczuciami. Wybaczenie. Wybaczenie sobie i innym jest niezbędne do uwolnienia się od urazy i negatywnych emocji. Praca z podświadomością. Praca z podświadomością, na przykład poprzez medytację, afirmację lub hipnozę, może pomóc w usunięciu negatywnych programów i przekonań. Podwyższanie wibracji. Podwyższanie swoich wibracji poprzez pozytywne myślenie, medytację, kontakt z naturą i dbanie o siebie. Ochrona energetyczna. Stosowanie technik ochrony energetycznej, takich jak wizualizacja białego światła lub noszenie ochronnych kamieni. Modlitwa i duchowość. Modlitwa i duchowość mogą pomóc w oczyszczeniu aury i wzmocnieniu połączenia z wyższą mocą. Ważne zastrzeżenie. Teoria krokodyli jest koncepcją ezoteryczną i nie jest poparta naukowymi dowodami. Należy podchodzić do niej z otwartym umysłem, ale także z krytycznym myśleniem. Jeśli doświadczasz problemów emocjonalnych lub psychicznych, ważne jest, aby skonsultować się z wykwalifikowanym specjalistą. Czy krokodyle dają coś ludziom? Według teorii Siergieja Łazariewa krokodyle nie dają ludziom niczego pozytywnego. Ich obecność jest wyłącznie destrukcyjna i prowadzi do negatywnych konsekwencji. Oto, co krokodyle robią ludziom. Ograbiają z energii. Krokodyle żywią się energią człowieka, powodując osłabienie, zmęczenie i apatię.
Czerpią energię z negatywnych emocji, takich jak strach, złość, zazdrość, uraza i poczucie winy. Manipulują i kontrolują. Krokodyle mogą wpływać na myśli, emocje i zachowania człowieka, podsycając negatywne wzorce i uzależnienia. Mogą powodować uczucie apatii, depresji, lęku, a nawet agresji. Blokują rozwój. Obecność krokodyli może blokować rozwój duchowy i osobisty, utrudniając osiągnięcie harmonii i szczęścia. Utrudniają realizację celów i marzeń, powodując poczucie beznadziei i niemocy. Prowokują negatywne sytuacje. Krokodyle mogą prowokować negatywne sytuacje w życiu człowieka, aby wywołać emocje, którymi się żywią. Mogą powodować konflikty, problemy w relacjach, a nawet choroby. W skrócie, krokodyle są pasożytami energetycznymi, które szkodzą ludziom na wszystkich poziomach fizycznym, emocjonalnym, mentalnym i duchowym. Czym są krokodyle? Według teorii Siergieja Łazariewa krokodyle są bytami energetycznymi, które niekoniecznie muszą być klasyfikowane jako demony lub duchy w tradycyjnym sensie. On opisuje je jako formy energii, które żywią się negatywnymi emocjami i niskimi wibracjami. Można je postrzegać jako pasożyty energetyczne. Są to byty, które istnieją, żywiąc się energią innych istot, w tym ludzi. Ich przetrwanie zależy od czerpania energii z negatywnych emocji, takich jak strach, złość, zazdrość czy uraza. Formy negatywnej energii. Krokodyle są manifestacją negatywnej energii, która gromadzi się wokół człowieka w wyniku jego negatywnych myśli, emocji i działań. Mogą być postrzegane jako pewnego rodzaju energetyczne zanieczyszczenia, które przyciągają się do podobnych wibracji. Byty astralne. W ezoteryce istnieje koncepcja planu astralnego, który jest niematerialnym wymiarem, w którym istnieją różne byty energetyczne. Krokodyle mogą być klasyfikowane jako byty astralne, które przyczepiają się do ludzkiej aury i wpływają na jej energię. Ważne jest, aby pamiętać, że teoria krokodyli jest koncepcją ezoteryczną i nie jest poparta naukowymi dowodami. Należy podchodzić do niej z otwartym umysłem, ale także z krytycznym myśleniem. Czy krokodyle są larwami astralnymi? Koncepcja krokodyli Siergieja Łazariewa ma pewne podobieństwa do idei larw astralnych występujących w ezoteryce, ale nie są to pojęcia tożsame. Oto kluczowe punkty, które pomogą zrozumieć różnice i podobieństwa. Larwy astralne. Pochodzenie. W ezoteryce larwy astralne są często opisywane jako byty energetyczne powstające z negatywnych emocji, myśli i pragnień ludzi. Mogą być tworzone przez silne, niekontrolowane emocje, takie jak lęk, nienawiść, zazdrość czy uzależnienia. Natura. Są to byty niematerialne, istniejące w sferze astralnej, które przyciągają się do podobnych wibracji. Żywią się energią emocjonalną, osłabiając aurę człowieka. Działanie. Larwy astralne mogą wpływać na emocje i myśli, podsycając negatywne wzorce.
Mogą powodować uczucie zmęczenia, apatii, a nawet fizyczne dolegliwości. Krokodyle Łazariewa. Pochodzenie. Łazariew opisuje krokodyle jako formy energii, które przyczepiają się do aury człowieka w wyniku nagromadzenia negatywnych emocji i niskich wibracji. Łazariew kładzie duży nacisk na karmiczne uwarunkowania powstawania tych bytów. Natura. Są to pasożyty energetyczne, które żywią się energią człowieka, powodując jej ubytek. Łazariew wiąże je z głębokimi, podświadomymi programami i karmicznymi obciążeniami. Działanie. Krokodyle mogą manipulować emocjami i myślami, blokować rozwój duchowy i prowokować negatywne sytuacje. Łazariew podkreśla ich wpływ na zdrowie fizyczne i psychiczne, a także na relacje międzyludzkie. Podobieństwa i różnice. Podobieństwa. Oba pojęcia opisują byty energetyczne, które żywią się negatywną energią człowieka. Oba podkreślają wpływ negatywnych emocji i myśli na przyciąganie tych bytów. Oba opisują te byty jako powodujące osłabienie i negatywny wpływ na ludzkie życie. Różnice. Łazariew kładzie większy nacisk na karmiczne uwarunkowania i podświadome programy. Larwy astralne są bardziej ogólnym pojęciem ezoterycznym, podczas gdy krokodyle są specyficzną koncepcją Łazariewa. Podsumowując, chociaż istnieją podobieństwa między larwami astralnymi a krokodylami Łazariewa, nie są to dokładnie te same pojęcia. Łazariew rozwinął własną, unikalną interpretację tych zjawisk, kładąc nacisk na karmiczne i podświadome aspekty. Jak wyglądają krokodyle? Nie mogę przedstawić dokładnego wyglądu krokodyli, ponieważ są to byty energetyczne, a nie fizyczne istoty. Jednakże niektóre osoby opisują je jako ciemne, niematerialne formy, które mogą przyczepiać się do aury człowieka. Krokodyle mogą przyczepiać się do różnych części aury człowieka, w tym korony, część aury związana z duchowością i intuicją. Czakry, punkty energetyczne w ciele, które odpowiadają za różne aspekty życia. Aury, cała aura człowieka, która jest polem energetycznym otaczającym ciało. Ważne jest pamiętać, że te wizualizacje są jedynie próbą przedstawienia niematerialnych bytów, a ich rzeczywisty wygląd może być inny dla różnych osób.